Czy kiedykolwiek słyszałeś o roślinie, która jest uważana za diabelskie dzieło? O roślinie, która kradnie siłę i energię z drzew, na których rośnie, sprawiając, że nigdy nie będą rosły pełni sił i będą słabe. O roślinie, która może być stosowana do wywołania snów i przepowiedni? Ta tajemnicza roślina to łuskiewnik różowy. Opisując wygląd łuskiewnika różowego, nie sposób nie zwrócić uwagi na jej charakterystyczną formę, która kojarzy się z zębami. Jej białe kwiaty przypominają kły lub zęby, a cała roślina jest pokryta łuskami, które dodatkowo wzmacniają wrażenie, że mamy do czynienia z czymś, co kojarzy się z wampirami. Tajemniczy wygląd tej rośliny budzi wiele skojarzeń i mitów. Według ludowych przekazów, łuskiewnik różowy ma magiczną moc, która przyciągała uwagę szamanki i ludzi zainteresowanych magią. Niektórzy wierzyli, że może ona pomóc w wywołaniu wizji i przepowiedni, a nawet w kontakcie z duchami. Innym z kolei wydawała się niebezpieczna i diabelska, co skłaniało ich do unikania kontaktu z nią. Ale czy w tych opowieściach tkwi ziarno prawdy? Może łuskiewnik różowy to tylko kolejna roślina, która przypadkowo przypomina kły lub zęby, a wszystkie legendy to tylko wytwór ludzkiej wyobraźni? A może istnieją w tym ziarna prawdy, które wprowadzą nas w niebezpieczny świat wampirów i czarów? Jedno jest pewne, łuskiewnik różowy wciąż budzi wiele tajemniczych i niejasnych skojarzeń, które wprowadzają nas w świat mitów i legend, których główną bohaterką jest właśnie ta tajemnicza roślina. Czy odważysz się odkryć jej sekrety i wejść w niebezpieczny świat mrocznych legend? Choć w przeszłości łuskiewnik różowy był otoczony tajemnicą i legendami, to obecnie wiemy już o niemiecki znacznie więcej. Współczesna nauka pozwoliła na zbadanie i zrozumienie wielu jego właściwości i funkcjonowania. Dzięki temu możemy spojrzeć na niego z innej perspektywy, a nie tylko jako na roślinę magiczną czy diabelską. Łuskiewnik różowy jest fascynującym przykładem pasożytniczej rośliny, która żyje w symbiozie z drzewami i krzewami, na których rośnie. Nie ulega wątpliwości, że roślina ta zasługuje na szacunek i należy ją traktować jako cenny element przyrody. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o prawdziwych faktach związanych z łuskiewnikiem różowym, zapraszamy Cię do obejrzenia filmiku na naszym kanale, gdzie przedstawimy jej ciekawą historię i fascynujące właściwości. Link do filmu w opisie.